Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w mojej radosnej przestrzeni, w której panuje obfitość zieleni, <laughs> obfitość wielu różnych rzeczy również. E, tak, kochani, obfitość przychodzi do nas pod ogromną ilością postaci. E, I teraz wystarczy, że my tylko otworzymy się na to, dostrzeżemy, że tej obfitości wokół jest naprawdę, naprawdę ogrom. E, I teraz dzisiaj porozmawiamy sobie o obfitości finansowej, ponieważ jest to ta sfera obfitości, która interesuje wielu z Was. Ja, kochani, chciałabym podzielić się pokrótce moją historią, ponieważ jeszcze kilka lat temu nie wierzyłabym, że będę w takim miejscu finansowo, w którym jestem teraz, a że będę w takim pięknym miejscu, jakim jestem teraz i nie mieściłoby mi się to wtedy w głowie, tak? I powiem szczerze, że w mojej podróży, w mojej, moim, w mojej pracy ze sobą obfitość finansowa nie była w ogóle priorytetem. Była oczywiście ważną, ważnym aspektem, ale pracowałam przede wszystkim nad różnymi innymi aspektami. Obfitość finansowa była w pewnym sensie tutaj dodatkiem. I mimo to, że nie skupiałam się na niej w stu procentach, tylko od czasu do czasu, to w ciągu tych kilku lat, od kiedy zaczęłam wykonywać te skoki kwantowe, około trzech lat w kontekście obfitości finansowej, moje zarobki wzrosły dziesięciokrotnie. Około. I tutaj, wiecie, to jest na dany moment, o którym mówię i w dalszym ciągu otwieram się coraz bardziej. I, i to jest piękne, że my możemy uwolnić siebie z wszystkich tych blokad finansowych, które siedzą w naszej głowie, bo to wszystko siedzi w naszej głowie, to wszystko siedzi w naszym ciele, ponieważ to są zblokowane emocje, które każą nam bać się obfitości finansowej. To są zablokowane emocje poczucia winy, które każą nam wierzyć, że nie zasługujemy na to. To są wszelkiego typu lęki, to są wszelkiego typu um, emocje, które każą nam tkwić w obniżonym poczuciu własnej wartości. I tak naprawdę, kiedy my chcemy odblokować się na obfitość finansową, my, finansową, my musimy pracować w dużej mierze nad aspektem poczucia własnej wartości, ponieważ kiedy my nie czujemy się wystarczająco wartościowi, nie będziemy czuć, że to, co robimy, ma wartość, że to, co dajemy innym, ma wartość. A to jest kluczowe, jeżeli my chcemy przyciągnąć do siebie wartość w postaci pieniędzy, ponieważ jest to ewidentnie, niewątpliwie wartość, musimy czuć, że mamy w sobie tą wartość i że naturalnie y, po prostu y, no, jesteśmy dla niej magnesem, tak? Więc aby odblokować poczucie własnej wartości znowu, trzeba dotrzeć do bardzo, bardzo głębokich ran, które utrwaliły nam a, przekonanie, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, że nie zasługujemy. I wiecie, poczucie własnej wartości obniża się tak naprawdę bardzo, bardzo wielu przypadkach, przede wszystkim w okresie dzieciństwa, kiedy na przykład ktoś na nas krzyczał, rodzice na nas krzyczeli, kiedy doświadczaliśmy przemocy na przykład ze strony, kiedy była przemoc w rodzinie, to, to była, to jeden z gorszych przypadków, ale także kiedy przemoc występowała w szkole na przykład. Więc to bardzo mocno um, właśnie powoduje, że my czujemy się mali, niegodni, niepotrzebni i właśnie to, te rany, te przekonania, które wyrosły w wyniku tych ran, trzeba uwolnić ze swojej podświadomości, ponieważ nawet jeżeli my świadomie myślimy sobie, że mamy wartość, tak, bo jesteśmy już powiedzmy w tym przebudzeni, tak, wiemy, kim jesteśmy, e, czytamy wiele mądrych książek, więc kodujemy sobie dobrze, jestem wartościowy. Być może nawet czasami e, wiele osób afirmuje, tak, jestem wartościowy. Natomiast okazuje się, kochani, że w podświadomości wciąż te rany tkwią bardzo głęboko. Te rany, które mówią, no nie, ja nie czuję się wystarczająco wartościowy. Ty świadomie możesz sobie powtarzać, ale ja wiem swoje, tak? To są te aspekty wewnątrz nas, które czują się wręcz po prostu bezwartościowe. I wiecie, ja już lata temu wiedziałam, jak, kim my jesteśmy, jak niesamowitą wartość mamy, jak, jak wiele, jak, jak nas okłamywano, tak, na temat tego, kim jesteśmy. Ja o tym wiedziałam już od lat. A mimo wszystko, potem, jak stworzyłam niezwykłą sesję kwantową, pierwszą tak naprawdę swoją, na temat poczucia własnej wartości. Nazywa się Kwantowy skok do poczucia własnej wartości. Wiele osób już korzystało i opinie, które mi <laughs> osoby, które korzystały, wysyłały, były naprawdę niesamowite. Możecie sobie przeczytać na stronie. Tutaj w opisie tego nagrania wyślę link, żebyście mogli sobie wejść bezpośrednio w opis tej sesji, gdzie zobaczycie tę opinię, gdzie możecie ją też zamówić. I kochani, ja sama testowałam, <laughs> byłam swoim pierwszym króliczkiem doświadczalnym, <laughs> doświadczalnym do tej swojej sesji i kochani, to było niesamowite, ponieważ ze mnie zaczęły wychodzić niesamowite, niesamowicie duża ilość energii, wiecie, która była zablokowana, mimo że ja wiedziałam świadomie, jaką ja mam wartość, to mimo wszystko i pracowałam przez lata nad swoimi ranami, wiecie, wewnętrznym dzieckiem i tak dalej, uwalnianiem wielu, wielu aspektów, mimo wszystko po tych latach jeszcze były we mnie do uwolnienia głębokie, głębokie warstwy, których sobie po prostu totalnie nie uświadamiałam. I, i to jest niezwykłe, że po prostu tkwi w nas wiele nieuświadomionych blokad. I nawet jeżeli sobie wmawiamy, że jest inaczej, to po prostu, wiecie, ta podświadomość ma głos czasem decydujący.
Ponieważ to, co my sobie świadomie myślimy na swój temat, to jest, wiecie, wierzchołek góry lodowej, a pod tą taflą jest ogromna bryła, której, której, które, którą stanowią podświadome przekonania, jakie my mamy na swój temat, także na temat pieniędzy i które nas po prostu blokują, bo wiecie, my świadomie możemy sobie mówić i, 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 i myśleć, że zasługujemy na pieniądze, a okazuje się, że nieświadomie, głęboko wiele aspektów nas mówi nie, ty nie zasługujesz nawet na złamanego grosza. I to jest, kochani, coś, to są aspekty, do których my musimy dotrzeć, które my musimy w sobie uzdrowić, uwolnić, abyśmy mogli otworzyć się na obfitość. I tych aspektów może być tysiące, a nawet miliony. I kochani, przez lata, pracując chociażby z ludźmi w ramach sesji indywidualnych, po których również następowały niezwykłe skoki kwantowe w kontekście finansowym, również możecie zobaczyć opinię osób w linku, który też podam tutaj w opisie nagrania, kochani, ponieważ chciałabym właśnie przejść, e, powiedzieć Wam o niezwykłym, niezwykłym produkcie, który właśnie jest na stronie już w sprzedaży. Jest to coś, na co już wiele, wiele osób tutaj słuchających mnie czekało już od wielu miesięcy. Prosiliście mnie, żeby nagrać właśnie takie, um, taki produkt, taką sesję. I jest w końcu nie jedna, a dwie. <laughs> Jest, kochani, pierwsza część kwantowy skok do obfitości finansowej i druga część kod uwalniania blokad finansowych. Są to dwa niezależne produkty, aczkolwiek można je połączyć, można je zakupić w zestawie, można osobno, jak chcecie. I kochani, to jest coś absolutnie niezwykłego, ponieważ to, co właśnie, o czym mówię, to jest jakby efekt moich po prostu wieloletnich na ten moment już doświadczeń i pracy, bo wiecie, kiedy ja zaczęłam wykonywać skoki właśnie do obfitości finansowej, to wyglądało w ten sposób, że ja sama po prostu stworzyłam sobie nagranie bardzo podobne do tego, które, które właśnie Wam oferuję. Ja po prostu wylistowałam sobie wszystkie wzorce, przekonania, jakieś emocje, wiecie, wszystko, co po prostu czułam, że blokuje mnie w sferze finansowej. I ja to po prostu sobie wszystko wylistowałam i, i krok po kroku każdy schemat wykodowywałam poprzez właśnie sesje kwantowe, terapie kwantowe. Terapie kwantowe polegają na tym, że my wykodowujemy wzorce na poziomie pola kwantowego, korzystając z energii pola punktu zerowego. I teraz, kiedy my uwolnimy po prostu ten dany schemat z pola kwantowego, on automatycznie znika z poziomu naszego umysłu, z poziomu naszego ciała także, ponieważ bardzo silnie sprzężone jest to, co, co jest zakodowane na poziomie pola kwantowego z, jakby z tym, jak nasze ciało funkcjonuje i operuje, o czym mówi y, chociażby noblista z dziedziny, w dziedzinie fizyki y, profesor Murray Gell-Mann. I nie tylko on, jest już wielu e, wielkich e, umysłów <laughs> tego świata, którzy e, mówią, jak kluczowe jest e, funkcjonowanie nasze, jak kluczowy jest wpływ po prostu jakby naszego, naszych podświadomych wzorców, tego, co jest zakodowane na poziomie pola kwantowego, jak niezwykle mm, ważny i, i, i istotny wpływ ma to po prostu na, na to, jak my funkcjonujemy, jak funkcjonuje nasze ciało fizyczne, jak my kreujemy swoją rzeczywistość, bo to my kreujemy swoją rzeczywistość z poziomu świadomego, ale też podświadomego. To nasza świadomość, która jest obserwatorem kwantowym, czyli po prostu konstruuje, tworzy tą rzeczywistość dla nas. To, co wyobrazimy sobie po prostu tutaj w naszym płacie czołowym, <laughs> dąży do materializacji w naszej rzeczywistości. Im mocniej my się na tym skupiamy, czego my chcemy, tym większa jest szansa, że po prostu to się zmaterializuje. Problem w tym, że większość tych wizji, które my mamy tutaj e, przed oczami, tych nazwijmy to aktów kwantowej obserwacji, one są wykonywane właśnie z poziomu podświadomego. Wiele z tych obrazów, które nam się pojawiają po prostu przed oczami, my nie rejestrujemy świadomie. O tym mówił też um, doktor Joe Dispenza, który w, którego zna już zapewne wiele osób tutaj mnie słuchających. W czasie, w ciągu dnia ponad dziewięćdziesiąt procent myśli jest nieświadomych. Takich myśli przeciętnie człowiek w ciągu dnia ma siedemdziesiąt tysięcy. To jest ogrom. I wyobraźcie sobie teraz ponad dziewięćdziesiąt procent z tego to są myśli nieświadome. Są takie, które świadomie nie rejestrujemy. I właśnie mm, spośród tych właśnie nieświadomych myśli jest wiele takich, które kreują tą rzeczywistość, której my nie chcemy. A, czyli to są takie myśli sabotażu, to są takie myśli, wiecie, tego wewnętrznego krytyka, to są takie myśli, które mówią nie, to, to ty do niczego nie dojdziesz w życiu, ty, ty nic nie osiągniesz. I, i teraz to, to mogą być takie przekonania, które na przykład wpajano naszym rodzicom, na przykład w szkole, nasi rodzice w to uwierzyli, nam przekazali. Bardzo wiele wzorców, które mamy w sobie zakodowanych, jest przejętych po prostu z, um, od przodków, od mamy, taty, od dziadków i tak dalej. I jeszcze, jeszcze wiele, wiele pokoleń wstecz nawet. I o tym też mówią już badania. Było ciekawe badanie, kochani, chociażby na myszkach robione, gdzie okazało się, że to, w jaki sposób one reagowały, ewidentnie wynikało z tego, że jakby przejęły jakiś program ze swoich, od swoich przodków, ponieważ były nastawione na bodźce, które po prostu nie, na które nie były nastawione, powiedzmy, za swojego życia, ale na które byli nastawieni ich przodkowie. Wiecie, podobnie jest, kochani, chociażby z stresem pourazowym, tak? P T S D tak zwane. Um, I e, mimo że jakby nie mieliśmy bezpośredniej styczności z wojną, to nasi przodkowie mieli, a żyli w tych czasach i po prostu w dalszym ciągu mamy w sobie, w swojej pamięci komórkowej zakodowane wzorce z okresu wojny. I one także będą istotną przyczyną blokad finansowych, ponieważ w czasie wojny przodkowie bardzo boi, bali się o, o, o jakby tą, tą też materialną swoją sferę. Często były przypadki, kiedy traciło się całe majątki, tak, podczas wojny. I, i właśnie to też jest bardzo istotna przyczyna, dla których ludzie nieświadomie blokują się na obfitość finansową. No więc um, wiele tych aspektów będzie właśnie uwalnianych w czasie tych sesji, o których mówię. Kwantowy skok do obfitości finansowej. Powstała, kochani, część pierwsza na razie, e, łącznie z e, kolejnym nagraniem e, kwantowy skok, e, kody, kody uwalniania blokad finansowych. Natomiast kolejna część będzie być może za dwa miesiące, zobaczymy. Na razie chciałabym, żebyście po prostu oswoili się z pierwszą częścią, uwolnili tak wiele, jak się da blokad po prostu, które są zawarte w pierwszej części, a później będziemy szli dalej, dalej, dalej i dalej, tak? Tych części będzie jeszcze pewnie wiele, dlatego że jest wiele blokad finansowych, które są do wykodowywania. I stosujemy, kochani, tutaj najpotężniejsze środki jakby uwalniania, dekodowania tych blokad, jakie zostały mi pokazane przez lata, z jakich korzystam, um, jakich uczę także osoby, z którymi pracuję. Więc, kochani, to jest naprawdę, to naprawdę ma niezwykłą moc. Możecie przekonać się, czytając opinię na temat właśnie mojej pracy. Właśnie to, co piszą inne osoby, czasami nawet po jednej sesji, jest dla mnie szokujące, ponieważ ja nigdy nie wiem, nigdy nie mogę zagwarantować, że coś się wydarzy, ale dzieją się naprawdę niezwykłe rzeczy nierzadko. E, więc ja, kochani, zachęcam serdecznie do kliknięcia linka, który tutaj jest, e, który zabierze Was bezpośrednio do strony w w w kropka kwantowy skok kropka p l, właśnie do strony, gdzie możecie sobie poczytać więcej na temat tych niezwykłych sesji. Kwantowy skok do obfitości finansowej, część pierwsza i kody uwalniania blokad finansowych. Można tę sesję zakupić pojedynczo, osobno, niezależnie, ale także w zestawie jest dużo korzystniej, więc kochani, zachęcam, to może być naprawdę niezwykła inwestycja. Niektórym może się wydawać, że a, bo to takie drogie. Nie, kochani, to nie jest drogie, to jest, to jest naprawdę symboliczna kwota. E, biorąc pod uwagę to, jaki efekt to przynosi. I być może nie u każdego będzie to efekt był od razu, chociaż są osoby, z mojego doświadczenia wynika, że, że takie efekty mają. Natomiast ja sama, a to było ciekawe, ja sama, kiedy zaczęłam wykonywać tę sesję u siebie, to w ciągu kilku tygodni zdarzył się w moim, w mojej pracy podwyżka, która przyniosła mi po prostu dwukrotnie wyższe zarobki, dosłownie. Ja nie zaczęłam, nie robiłam niczego więcej niż to, co robiłam do tej pory, a zarabiałam dwa razy więcej albo nawet trochę ponad dwa razy więcej. I to było coś naprawdę niezwykłego. I, i potem z czasem wychodziły na powierzchnię jeszcze głębsze blokady. Czasem dowiecie się też na sesji, jeżeli, jeżeli jesteście zainteresowani, ja to więcej będę mówić na właśnie podczas tej sesji audio, jaka historia tutaj mnie spotkała, nie chcę tutaj zdradzać szczegółów, więc kochani, zachęcam, bo naprawdę już wystarczająco długo wielu, wiele osób po prostu tkwi w schematach braków, świadomości braków, w poczuciu niezasługiwania. I wiecie, to też jest bardzo mocno skorelowane z poziomem, jakby aspektem miłości do siebie. Im większa jest jakby ta miłość do siebie, tym bardziej my chcemy pozwalać sobie na wszystko, co dobre. Bo jeżeli nie kochamy siebie, to będziemy właśnie próbować sobie odbierać także obfitość materialną, ponieważ to naprawdę idzie, idzie silnie w parze ze sobą. Inny, kolejny bardzo ważny aspekt to jest to, jaką my mamy, czy my dotarliśmy do swojej pasji, czy nie. I teraz to jest bardzo ważne, ponieważ poprzez pasję my jesteśmy naj, najpełniej w stanie czerpać obfitość wszelkiego typu, nie tylko, nie tylko finansową, ale wszelkiego typu obfitość. Więc kochani, e, również jest sesja e, Kwantowy skok do pasji życia, gdzie też uwalniamy blokady notabene finansowe, aby właśnie być w stanie zarabiać na swojej pasji. Więc jeżeli interesuje Cię ten aspekt, to ja również wrzucę tutaj linka z tym właśnie, z tą sesją, możesz przeczytać więcej, także opinii osób, które brały w niej udział. Jest naprawdę piękna, ja sama, sama uwielbiam do niej, <laughs> wiecie, zwracać, mimo że już swoją pasję odkryłam nie jedną i, i zaczęłam czerpać z niej obfitość finansową, co jest piękne, to ja jeszcze chętniej do niej wracam, dlatego że ja wiem, że we mnie jest jeszcze więcej pasji i jeszcze większy potencjał na czerpanie obfitości różnego typu, dlatego ja z serca zapraszam, kochani, bardzo Wam dziękuję, że tu jesteście dzisiaj, że dotrwaliście tutaj do końca. Koniecznie zerknijcie sobie do tych właśnie linków, o których wspominałam. I jeszcze przypomnę o jednej rzeczy, ponieważ być może niektórzy jeszcze nie wiedzą, że jest u mnie na stronie darmowy e-book właśnie pod tytułem Kwantowy skok do najwyższego poczucia własnej wartości. Zachęcam, ponieważ to jest właśnie, to może Wam otworzyć oczy na właśnie blokady, których być może nie byliście nawet świadomi, a które jakby obniżały to poczucie własnej wartości, a tym samym otwarcie się na obfitość, także finansową. Więc zachęcam, tutaj też wrzucę link do właśnie pobrania tego e-booka. Zresztą też u mnie na stronie w w w kropka kwantowy skok kropka p l w głównym menu i na górze jest właśnie e-book.
Taka zakładka, możecie sobie kliknąć i wejść, więc zachęcam, kochani. Będzie mi bardzo miło, jeżeli ten, to nagranie Wam się podobało, jeżeli klikniecie łapkę w górę <laughs> i subskrybujecie kanał, tak, jeżeli ja zapraszam też do tutaj słuchania innych treści, ponieważ jest wiele bardzo wartościowych materiałów, które również zawierają w sobie próbkę, próbki sesji kwantowych. Możecie doświadczyć, jak niezwykłe jest połączenie się z tym najwyższym potencjałem uzdrawiającym, który każdy z nas w sobie ma. Kiedy my tylko dotrzemy do tego niezwykłego pola, pola zero tak zwanego, w którym jest naprawdę niezwykły potencjał energetyczny, informacyjny, to jest taki, wiecie, potężny bank informacji, z którego my możemy czerpać. My możemy pobierać stamtąd wiele matryc, które my możemy nadpisać po prostu jakby wadliwe matryce w swoim polu kwantowym. To jest właśnie główny, główny jakby aspekt, którym się też zajmujemy tutaj podczas sesji kwantowych. To jest właśnie nadpisywanie wadliwych matryc. A, więc i wtedy, kiedy my nadpiszemy wszystkie wadliwe matryce, zaczniemy otwierać się coraz bardziej na to, co um, właśnie, co na nas czeka. Obfitość pod każdą postacią. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia kolejnym razem.